Cześć, witam się z Wami w kolejnym weekendowym vlogu. Taka nieogarnięta, to dlatego, że będę właśnie po raz pierwszy używała peelingu do skóry głowy Super Siberica. No i cóż, no i sprawdźmy. Mam tam lustro, więc akurat tak się będę przypatrywać i zobaczymy, jak to cudo działa. Bardzo dobrze aplikowało się ten peeling do skóry głowy. Jestem zadowolona po pierwszym użyciu. Bardzo łatwo się wprowadzało go pomiędzy włosy. Już minęło dziesięć minut, jest zalecane dziesięć piętnaście minut go trzymać, więc zaraz idę umyć głowę. Czuję już takie bardzo delikatne, lekkie mrowienie, więc czuję, że to już jest ten czas. I dzisiejszy włosing to będzie Fluffy od Hairy Tale Cosmetics, a następnie Go Cranberry, taka kuracja do włosów i skóry głowy. Ja pominę skórę głowy, tylko będę nakładała na włosy. Idę i pokażę Wam efekt.
No i tak włosy prezentują się już po skończonym włosingu. Jest lekki puch, ale to jest standard u mnie zawsze po proteinach. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze na wykończenie pielęgnacji użyłam, to przede wszystkim moje ukochane serum doktor Konopka wróciło, jest już dostępne, macie go też na Nati Nati, więc koniecznie sprawdźcie. Moje drogie, o, to jest serum, które dodaje włosom objętości i to widać, że ta fryzura ma objętość. Ja je sobie wcieram po prostu tutaj nad czołem, troszkę tutaj w skronie, w przedziałek i te włosy już są pff. Natomiast na pozostałą część skóry głowy nakładam sobie wcierkę, to jest Babuszka Agafia z papryczką, a na końcówki włosów serum Kameleo Natural Detox jako zabezpieczenie końcówek. I jeszcze Wam pokażę włoski z tyłu, jak one się prezentują. Końcówki już wymagają podcięcia, ale niedługo idę do fryzjera, więc tak, zapuszczamy włoski. Poranek rozpoczął się bardzo dobrze, ponieważ, moje drogie, wyobraźcie sobie, że od dłuższego czasu szukałam mojego ukończenia dyplomu e, studiów. Nie mogłam tego za Chiny Ludowe po prostu odnaleźć. Bardzo się zestresowałam, no bo co jak co, ale dyplom to ważna rzecz. Gdzie ja to w ogóle mam? No i przyznam, to był taki okres około koronawirusowy. Byłam umówiona w dziekanacie, że tam przyjadę, odbiorę. Wydawało mi się, że nie odebrałam, no ale potem wybuchł ten koronawirus, bo oni to, zanim, wiadomo, musieli udać się do archiwum, żeby odnaleźć te dokumenty, ale zanim oni to odnaleźli, wybuchł, wybuchła pandemia. No ale postanowiłam, dobra, najwyższa pora znowu podejść do tego tematu i odnaleźć te moje prace, nie tyle pracę magisterską, co po prostu dyplom ukończenia studiów. No i właśnie byłam dzisiaj, okazuje się, że ja to odbierałam, spanikowałam, bo myślę sobie, no to w takim razie, jeżeli to było przed moją przeprowadzką do Rzeszowa, potem była ta przeprowadzka właśnie znowu na Śląsk, czy ja to gdzieś po prostu nie zgubiłam, nie wiem, co się z tym mogło wydarzyć, wiecie, jak jest przy przeprowadzkach. Ale okazało się, <laughs> że jednak jest to w moim domu rodzinnym. Także ów, kamień z serca. Będę musiała sobie to po prostu odebrać i łącznie skompletować do moich wszystkich dokumentów, które mam i mieć to po prostu w jednym miejscu już raz na zawsze. Ale powiem Wam szczerze, kamień z serca, bo co jak co, to jest bardzo ważny dokument, dokument, który ma się już na całe życie, więc nie wyobrażałam sobie, że może go u mnie zabraknąć. Natomiast zobaczcie, nie mam też zegarka, ponieważ po raz kolejny zrobiła mi się w nim usterka. Już trzeci raz zaniosłam go do naprawy. Poprosiłam, czy mogliby mi go po prostu całkowicie wymienić w ramach reklamacji. Powiedzieli, że nie, bo tam są jakieś właśnie uwagi odnośnie tego, kiedy dopiero może być reklamacja. Jeszcze za mało był popsuty, jeszcze za mało razy go reklamowałam, tak z tego wynika, super. I co zabawne, Adrian ma dokładnie ten sam zegarek, tylko że w formie czarnej. U niego się nie dzieje nic, a u mnie psuje się róż co chwilę, więc zobaczymy, jak to z tym będzie. A teraz, moje drogie, zaczynam pracę, zaczynamy w Gliwicach, a po pracy jedziemy do fryzjera, więc pokażę się Wam za chwilę już w nowych włosach. Tak wygląda fryzura, natomiast przyznam szczerze, jest dzisiaj już kolejny dzień, ponieważ wczoraj zostałam tak dziwnie potraktowana przez fryzjerkę, że No strasznie taki niesmak pozostał. Podcinałam tylko końcówki. Standardowo. Eee, troszkę grzywka, trochę na długości, więc w sumie ta fryzura niewiele się różni, ale jest odświeżona, fajnie się układa, spoko, zapuszczamy. Ale pani w ogóle nawet nie zaproponowała mi mycia włosów, nie umyła mi tych włosów, nie było modelowania na szczotce. Spędziłam tak naprawdę u fryzjera dwadzieścia minut. I z jednej strony ja rozumiem, płacę pięćdziesiąt złotych, no to to nie jest dużo. Ale chodzę do tej pani już od ponad roku i zawsze miała taką cenę i zawsze w usłudze było mycie. Czasem zapytała, czy chcę mycie, czy nie. Ja zawsze odpowiadałam, że chcę, bo jednak do fryzjera idę po pracy i tak wczoraj na przykład również to było po pracy, wczoraj było upalnie, więc wiadomo, że ta fryzura nie była pierwszej świeżości. I kiedy pani mm, od razu, kiedy siadłam na fotel, omówiłyśmy, co robimy, nawet nie zaproponowała tego mycia, tylko od razu przeszła do prostownicy. Mi było strasznie głupio zapytać, ale co, ale nie myjemy tej głowy? I też widzę przecież, hej, widać, że te moje włosy nie są pierwszej świeżości, nie żebym był jakiś smalec, nie? Ale wiadomo, po całym dniu, zwłaszcza, że też wczoraj miałam kucyka, miałam włosy spięte, miałam włosy spięte, miałam włosy spięte, miałam kucyka. Eee, to wiadomo, że te włosy chociaż się odginają, cokolwiek. Więc powiem szczerze, wyszłam trochę tak jakby potraktowana, nie wiem, jak dziecko, które się wierci i które nie może wytrzymać, albo które się boi, albo jak po prostu jakiś natręt, a nie jak klient. Z tego też powodu, no, zaczynam się zastanawiać, rozważać zmianę fryzjera. Ym, cenię tę pani fryzjerkę. Cenię ją za to, że ona bardzo tak ostrożnie podchodzi do włosów, nie robi krzywdy. Zawsze jak się poprosi, że ma być delikatne podcięcie, to faktycznie bardzo, bardzo delikatnie podcina te włosy. Ale wczoraj przyznam szczerze, że jako klientka poczułam się bardzo niemiło. Przepraszam, jeżeli w tle gdzieś słyszycie samochody, natomiast jestem na mopie, wracam z pracy. Pani za to powiedziała, że włosy są w fajnej kondycji, widać, że już ta fryzura też nabiera objętości ze względu na to, że to, co borykałam się ponad rok temu, jakieś dwa lata temu, z mocnym wypadaniem włosów, w końcu zaczyna to odrastać, w końcu te włosy zaczynają mieć objętość, gęstość taką, jaką miały pierwotnie i że to widać. Więc tutaj mi pani też na to zwróciła uwagę. Ale z drugiej strony też odebrałam tak trochę, jakby strasznie mocno chciała mi wcisnąć kosmetyki Montibello. <laughs> Wiecie, jak jest ze mną? Wiecie, że jak ja nie zobaczę składu, w ogóle ja, ja nie kupuję czegoś, co jest nieprzemyślane. I w momencie, kiedy ja cały czas słyszę, że ten szampon jest fajny, wie pani, jest taki fajny i on się tak u mnie spisał. Hej, ja jestem Agnieszka, ty jesteś ktoś inny, ja mam inne włosy, ty masz inne. Pokaż mi ten kosmetyk, pokazuję kosmetyk, odwracam, mm, nie ma nawet składu, nie ma nawet opisu. Mm.
Poza tym wiecie, jak jest. Kosmetyki fryzjerskie są drogie, nie? Więc ja też głupio się czuję, kiedy wiem, że ja wolę sobie kupić coś tańszego, co się u mnie sprawdza. Zwłaszcza, że wiecie, że zwracam uwagę bardzo na składy kosmetyków i u mnie musi być skład prima sort. Więc ja wiem, że w salonie niczego nie kupię i od razu też stawiam sama siebie w takiej pozycji, że to jeżeli ja nie kupię nic u Ciebie, tylko płacę za samo podcięcie końcówek, to znaczy, że ja jestem dla Ciebie takim klientem drugiego sortu. No nie było to przyjemne, nie było. Więc nie wiem, co z tym fantem zrobię. Może to takie mam na razie odczucie, może mi to przejdzie. E, ale tak się chciałam z Wami podzielić, a teraz już wracam do kotewków.
Wracam z pracy, wołam, wołam, gdzie są kitki? Kitków nie ma, łóżko niepościelone. A to dlatego, że Memiczek dzisiaj z samego rana, zanim zdążyłam pościelić łóżeczko, położyła się właśnie tak, że leżała na tej kapie. No i jak widać, przez cały dzień nie dało się łóżka pościelić, ponieważ kotek przez cały dzień nawet pupeczki nie ruszył z tego oto fotelisia i cały czas spał na tej kapie, a nie wolno kotka ściągać, żeby nałożyć kapę na łóżko, no to jest przecież oczywiste, nikt nie będzie kotka gonił. I cały dzień to łóżko taki barłóg jest, tak? Niepościelony, nieładny, no ale nikt księżniczki nie będzie zrzucał. Chodźcie jeść! Będziemy teraz jeść!
Nadeszła jesień, czas więc na nowy zapach. I moje drogie, w tym sezonie zdecydowałam się na Yves Saint Laurent yy, Libre. Nie bardzo wiem, jak się akurat to słowo wymawia. Przecudowny zapach. Przyznam szczerze, że w pierwszym momencie, jak go powąchałam, nie byłam pewna, czy to będzie mój zapach, ponieważ pierwsza nuta, która jest wyczuwalna, jest taka mocna, taka typowo dla kobiet bardzo eleganckich. Aldehydowy jest to zapach. Ja jestem wielką fanką z takich słodkich zapachów, mm, bardzo, nie wiem, do tej pory takie słodkie, owocowe, w ten deseń coś takiego wybierałam. Coś, co można uznać też za grzeczne i niektóre osoby mogły powiedzieć, że przesłodzone. Opcjonalnie lubiłam też zapachy, które niektórzy określają jako mdłe, takie bardzo, bardzo delikatne, mydlane, coś w ten deseń. Więc przyznam szczerze, jest to zdecydowanie inny zapach, ale ja też zauważam, że ja się zmieniam i już te zapachy, które preferowałam dotychczas, nie do końca mi pasują. Uważam, że nie do końca są do mnie dopasowane. Chcę coś bardziej zdecydowanego, coś bardziej takiego pewnego. Więc w pierwszej chwili, kiedy powąchałam ten zapach, pomyślałam, hmm, no mocno aldehydowy, ale nie jest taki ciężki jak na przykład Chanelki. Bo właśnie wiele perfum z Chanel to są właśnie takie ciężkie zapachy, aldehydowe, ale właśnie ciężkie. Typowa Chanelka numer pięć to jest właśnie, dużo osób określa jako zapach ciotki, starej ciotki.
Ale to jest zapach właśnie taki najbardziej znany zapach aldehydowy. Tutaj mamy ten zapach, ale jest on złamany, jest bardziej rześki, lekki, nie jest ciężki. Jednocześnie ten zapach ma bardzo szeroką projekcję, czyli jest wyczuwalny naprawdę z bardzo daleka i zostawia ogon, kiedy się przejdzie. I to jest coś, na co ja bardzo zwracam uwagę. Przepraszam, ale ja bardzo lubię tego typu perfumy i szukam czegoś takiego. I w sumie to było tak, że my bardziej, ym, ja chciałam iść i kupić sobie zapach ym, La Vie Est Belle, tylko ta edycja, która była na walentynki, taka czerwona, bo ona jest taka totalnie słodka. Ja nie byłam do końca pewna, czy jednak tą wezmę walentynkową wersję, czy może tą podstawową wersję z Lancome. Więc y, szłam do Douglasa z myślą, że na jednej ręce spróbuję sobie właśnie Lancome y, La Vie Est Belle, tą klasyczną wersję, na drugim właśnie tą walentynkową. No ale właśnie gdzieś tam w trakcie wąchania, na razie tylko na papierkach, Adrian mi mówi, spróbuj sobie ten zapach, że on czuje, że to będzie coś ciekawego. Więc stwierdziłam, dobra. Spróbowałam sobie na jednej ręce, żeby pochodzić kilka godzin, zobaczyć, jak ten zapach będzie się rozwijał i jak będzie się rozwijał La Vie Est Belle. Stwierdziłam, że tą wersję walentynkową spróbuję, bo jakoś ta wersja podstawowa, stwierdziłam od razu po samym papierku, że hmm, za mało słodka jak na moje preferencje, ta czerwona wersja walentynkowa jest taka słodziusia. I słuchajcie, w ciągu tych kilku godzin noszenia ja uznałam, że ten La Vie Est Belle, on jest za grzeczny jak dla mnie. On jest taki przy ciele, on jest taki jednak delikatny, bardzo słodki, ale delikatny. A ten właśnie przez to, że ja tylko ruszyłam ręką i ja cały czas czułam ten zapach. I dziewczyny, jak on się pięknie zmienia. To jest totalnie wielowymiarowy zapach. Przekształca się w kwiatowy, mocno konwaliowy, więc totalnie bym się tego nie spodziewała po takim, wiecie, zdecydowanym, aldehydowym zapachu, takiej eleganckiej kobiety, bizneswoman mogłabym powiedzieć. Coś, coś w ten deseń, takiej bardzo eleganckiej kobiety zapach, który nie jest właśnie kwiatowy, owocowy, w żaden sposób nie kojarzy się z niczym spożywczym czy, czy czymś znanym. Nie, to jest właśnie, to jest, to jest charakterystyka tych aldehydowych zapachów. To jest najmłodsza jakby ta gałąź zapachów, bo to są zapachy, które są przyjemne, z niczym się nie kojarzące, typowo chemiczne. No i właśnie pierwszym takim i najbardziej znanym tym zapachem to jest właśnie Chanelka numer pięć. I moje drogie, jak ja zobaczyłam, jak to się przekształca, stwierdziłam, o kurczę, to jest cudowne, ale moje drogie, to jest nie koniec, ponieważ ten zapach utrzymuje się przez calutki dzień i on znowu z tych konwalii potem przechodzi w coś bardziej ciepłego, bardziej takiego, no nie powiedziałabym typowo słodkiego, ale ma już bardziej taką, zmienia się z rześkiej nuty na bardziej ciepłą.
Przyznam szczerze, że jest to zapach, który po prostu wspaniale współgra przez cały dzień. Ze względu na to, że rano, kiedy potrzebuję takiej dynamiki i chcę się prezentować elegancko, on taki jest. Ale potem wchodzi ta druga nuta, taka trochę właśnie orzeźwiająca, kwiatowa, bardzo przyjemna rzeźka, pobudzająca na dalszą część dnia, a potem wieczorem jest taki, taki bardziej przyjemny, przytulny, ym, robi klimat. To, to nie jest wciąż grzeczny zapach, nie, ale jest to zapach typowo dzienny. I jest to właśnie zapach, który mogłabym powiedzieć, że na jesień jest bardzo fajny, bo jednak jest to zapach w typie takich bardziej ciepłych, pomimo tej takiej lekko rześkiej nuty, ale to nie jest taka nuta rześka jak trawa, jak grapefruity, coś takiego. Ciężko to opisać. Zapachy właśnie tego typu aldehydowe bardzo ciężko się opisuje, bo po prostu nie ma ich do czego tak naprawdę porównać. Ale przyznam szczerze, że ten zapach totalnie skradł moje serce. I najlepszym, myślę, potwierdzeniem tego, jak on jest dobrze wyczuwalny dzisiaj, po takim totalnie całym dniu, Adrian właśnie spędził ze mną kilka chwil i powiedział: o kurczę, ale to pachnie. Gdzie wiecie, po całym dniu ja już byłam pewna, że nic nie czuć. Dalej czuć. Więc to na tyle, jeżeli chodzi o ten weekendowy vlog, ale mam na sam koniec jeszcze jedno do Was pytanie. Czy chciałybyście obejrzeć film o trendach jesiennych na dwa tysiące dwudziesty rok? Ym, takie moje propozycje, to co mi się podoba, z czym można by to było łączyć. Wydaje mi się, że mogłabym się podjąć takiego tematu, więc dajcie koniecznie znać, czy byłybyście ciekawe. I do zobaczenia w kolejnym filmie. W poniedziałek już kolejny, wtorek następny i sobota kolejny weekendowy vlog. Zachęcam serdecznie do subskrypcji. Niech informacje o naturalnych kosmetykach idą dalej. Niech się ludzie uczą. Trzymajcie się ciepło. Pa!